Chciałabym umrzeć tak jak Jurek, szybko. On zawsze powtarzał, chcę umrzeć przed tobą, bo ty sobie w życiu dasz radę, a ja bez ciebie nie. Tylko dlaczego zrobił to tak wcześnie, gdy mieliśmy jeszcze tyle do zrobienia? Grób mam załatwiony obok Jurka. Zostanę skremowana, to też wiem, bo jak się idzie na grób skremowanych osób, to człowiek sobie nie wyobraża, co jest w środku. Wie, że jest proch, a proch oznacza spokój. Żałobę nosi się w środku. Czas na nią przychodzi później, kiedy minie cały ten pogrzebowy rozgardiaż. Ja wiem, Jan, żałoba po tobie jest jeszcze przed nami.
I pamiętam, że od pierwszego spotkania miałem wrażenie, że spotykam bohaterkę albo to z filmu Wajdy, albo z powieści Żeromskiego, że spotykam polską inteligentkę. I tak mi się wydaje, że jeśli w przyszłych czasach już nikt nie będzie wiedział, co znaczy słowo inteligent i inteligentka, to w Wikipedii, jak pojawi się to hasło, to będzie po prostu jej zdjęcie. W tych okularach, z tym przenikliwym wzrokiem, z papierosem i kawą w ręku. Nie jesteś gatunkiem odchodzącym. Ciebie nie będzie, ale jestem o tym głęboko przekonany, że w Polsce są tysiące i setki tysięcy ludzi, którzy są gotowi myśleć o Polsce, o Europie, o życiu publicznym dokładnie tak samo jak ty. I wspominaliśmy ciebie. Ja pamiętam taki moment, po raz pierwszy odwiedziłaś mnie wtedy w kancelarii premiera i zapytałaś z właściwą sobie swobodą, gdzie ja tu mogę zapalić. A ja powiedziałem z absolutną taką szczerością, ty możesz wszędzie, bo taką miała pozycję, taki budziła respekt i taką sympatię u wszystkich, nie tylko u przyjaciół. I droga Janko, mam takie przeczucie, że tam, gdzie w tej chwili jesteś, też powiedzą ci, jak będziesz chciała zapalić przy swojej ulubionej kawie, że ty możesz wszędzie, bo gdzie jak gdzie, ale tam na pewno znają się na ludziach.
Przechodząc do tej rzeczywistości politycznej. Środa zaczynała się od polityki, polityka od Paradowskiej i tak jak jest wielką damą Krakowa, dziennikarstwa, to jest damą tego świata, gdzie tak znaczy tak, nie znaczy nie. Miała swoje sympatie, ale one nie wpływały na nią w jej ocenie rzeczywistości. Stając przed nią jako rozmówcy, Zawsze chcieliśmy być lepsi niż jesteśmy. Podnieść się do jej poziomu. Niewielu to się udało. Poznałem panią redaktor pierwszy raz, nie w świecie polityki, ale właśnie przy łóżku szpitalnym, kiedy jak mało kto, ale z wielkim wdziękiem i godnością dbała o swoją umierającą bratową. O jej godność w tragicznej chorobie nowotworowej, dbała o nią ze wszystkich sił. Pamiętam te rozmowy w szpitalu. Panie Władysławie, co jeszcze możemy zrobić? Gdzie jeszcze? Choć stan był bardzo trudny i miała tą świadomość, ale ta chęć walki o godność jej nie odstępowała. Szanowna pani redaktor, miałaś też swoje ukochane miejsca w Krakowie. Tu zawsze był fryzjer, cukiernia na Jagiellońskiej, święcenie w Wielką Sobotę przy Bazylice Mariackiej. I ten Kraków też dzisiaj dziękuję. I żegnam. Ale to nie może być tylko pożegnanie. W tym wszystkim musi być przyrzeczenie, że o godność, którą miałaś i zabiegałaś, będzie miał kto walczyć. Spoczywaj w pokoju.